Na podstawie wzoru funkcji kwadratowej podanego w zadaniu mamy określić położenie naszego wierzchołka, dokładnie jego współrzędne. Analizując ten wzór, możemy tutaj określić, że to jest wzór w postaci funkcji kwadratowej w postaci kanonicznej. Wzór ten w postaci kanonicznej, który znajdziemy w karcie wzorów, zapisany jest a x minus p do kwadratu plus q. I tak naprawdę na podstawie samego tego wzoru możemy już odczytać współrzędne naszego wierzchołka, bo współrzędne wierzchołka to jest nic innego, tylko wartość p i q. Skoro nasze p występuje na, no, w tej wartości, w tym miejscu, można powiedzieć, czyli tutaj odpowiada nam minus jedynka, a tutaj też jest minus, czyli po prostu nasza wartość p jest wartością jedynki. Natomiast jeśli chodzi o q, mamy w tym miejscu, czyli to jest wartość wynosząca nam dwa. No i mamy podane już naszego współrzędne naszego wierzchołka, czyli prawidłową odpowiedzią do tego pierwszej części pytania będzie e, odpowiedź A. A w drugiej części mamy określić zbiór wartości funkcji f, jaki to jest dokładnie przedział. Aby określić dokładnie ten przedział naszego zbioru wartości, trzeba zastanowić się nad jedną rzeczą, czyli jak na przykład będzie poglądowo wyglądał ten, ten wykres naszej paraboli, aby dokładnie określić ten nasz zbiór wartości. Skoro mamy wartość współczynnika a no, ujemne, czyli będzie mniejszy od zera, to nasze ramiona paraboli będą skierowane do dołu. Rysunek poglądowy, który nam tutaj zobrazuje tą sytuację. No i teraz tak, jak określamy sobie zbiór wartości, to przez jakie y przebiega nasza funkcja kwadratowa. No i na pewno powiemy, że ona będzie się nam znajdować od minus nieskończoności aż do jakiejś wartości. No i teraz do jakiej wartości? No do tej wartości, która nam się znajduje w tym miejscu. No i czy chodzi nam tutaj o jaką wartość, to jest nic innego, tylko wartość wierzchołka. A skoro wartość, czyli nasz y, to będzie tutaj wartość nic innego, tylko naszego q. Czyli nasze y, które będą, czyli nasz ten zbiór wartości będzie nam się znajdował od minus nieskończoności, który zawsze jest przedziałem otwartym, aż do naszego q, który w tej sytuacji to q wynosi nam dwa. Możemy to czytać z poprzedniej części zadania i tutaj oczywiście tą wartość zawsze zapisujemy włącznie, czyli będzie z przedziałem domkniętym. Dlatego też prawidłową odpowiedzią do tego zadania będzie odpowiedź A.
Zapraszam do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco oraz pozostawienie łapki lub komentarza, jeśli materiał Ci pomógł. Do zobaczenia wkrótce.